I tak też Kakareko wygrał z Xande Ribeiro. Na kroczu miałeś. Na brzuchu, na kroczu, rękę z tyłu. Może pójdzie, jak ktoś nie ogarnia. Przestraszy się. Może będzie ciut niżej. Tu jest końcówka mięśnia, początek Achillesa. Może pójdzie. Ale jak ogarnia ktoś, to musi być jak najwyżej. Musisz stopę. Stopa jest najsłabsza. Tam jest bardzo dużo kostek, które mogą strzelić. I nie tu, tylko wyjmujemy. Zawsze jak najwyżej. No chyba że suplementacja ćwiara i kurwa tam nie patrzysz. Czy na brzuchu, czy wysoko. Do szpitala, co nie? I teraz,
Każdy ma swoje jiu-jitsu.
jak już sobie przerobiliśmy Taktarowa z normalnej pozycji, to sobie zrobimy Taktarowa z tej pozycji, czyli doszliście tutaj. I to samo. Zawsze trzeba łokciem ściąć. Zaczniemy sobie od tej opcji, bo później jeszcze jest odwrotny Taktarow. Podobno mocniejszy, ale mi nie wychodzi. Ja tak tym odwrotnym nie potrafię skończyć, ale odwrotny fajnie otwiera do dźwigni skrętowej. Fajnie otwiera do dźwigni skrętowej. I zwróćcie uwagę. Stopy mam złączone, czyli tak jakbym kontrolował to jedno biodro, prawda? Tu chociaż jednego biodra. I to samo. Hop. Im dłużej zostajecie w tej pozycji, tym wasze szanse się zwiększają. I to samo. Raz, dwa. Hop. Mimo tego, że kolano jest luźne, pomachaj kolankiem. Kolanko jest luźne, to jest pełna kontrola. Odrywacie biodra i wyjmujecie mu stopę. Tylko że od razu byście tego nie skleili. A jak sobie przerobiliśmy z tych podstawowych pozycji, czyli ten ruch odpychający, bo większość z was, gdybyśmy zaczęli od tej pozycji, to większość z was by robiła tak. Z grzbietu. To by nie działało. No, jesteście tutaj. Cross Ashi double trouble. Że mamy dwie nogi. Poprawiać. Kurwa, już siedzi. Już czujesz haluksa. Czujesz haluksa, co nie?
Tak, bo mam.
I bioderka, bum. Borek. Gitara. Raz.